Witam, witam. Neonowa otchłań, Neon Abyss. Witam. W ostatnim ulepszeniu wiem, że mamy free triala, czyli można by powiedzieć darmową próbę tego tutaj addona, <clears throat> który powoduje, że podobno więcej serca odzyskuje. Czy tak będzie, to się przekonamy. Bo wyglądam jak neonowy święty Walenty. O, proszę, na dzień dobry broń. Ja mogę tym dostać, czy nie? Ja nie wiem, dobra. W każdym bądź razie pasywna zdolność, znaczy aktywna zdolność to jest przywołanie drabiny. Więc może się poniekąd w sumie przydać chyba. No to w ogóle też ma samo takie autonamierzanie. Nice. Meh. Niestety, not today. To się jak najbardziej przyda. Granacik też mile widziany. Ogółem dobra sprawa, bo mam 3 kluczyki już. Dobra. O, zapasy. Bardzo dobrze. Jestem dumny. Tarcza u góry, ale tam nie wejdę. Jedyne co mogę zrobić, to sobie drabinkę stworzyć. No w sumie. E? Czemu spadła na dół?
Troszeczkę, tak troszeczkę, naprawdę troszeczkę to zrąbałem. Rozwaliłem sobie tą beczkę, a tak to bym wskoczył na górę. Miałbym trochę, że tak powiem, monetek. Ale dobra. Ej, zgiń już. Nie. Serducha. Ale tu mamy złote drzwi i mamy też 4 kluczyki, więc na luzie. A tu nawet klucza nie było trzeba, okej. Every time you open the walls, you drop a bomb. Miejmy nadzieję, że bomba to jest granat. Się bardziej przyda. Co prawda mam klucza i nie chcę mi się skakać po tych kolcach. Chociaż mógłbym w sumie, bo... Mógłbym, bo przecież najzwyczajniej na świecie jest sporo serduszek do zebrania. Ej, zgiń już. Okej. Increase weapon damage. Dobra, no w sumie 4 klucze mam, więc może bym zaryzykował jednak. A, dobra, doskoczyło. No, w zasadzie nie za dużo zyskałem. Tutaj sobie pójdę jeszcze poeksplorować, bo z tą bronią to ja mogę szaleć na luzie.
Co my tu mamy? The more coins you have, the more damage your weapon does. Może być w sumie. <coughs> O Jezu, przepraszam. No dobra, to idziemy na poziom drugi. Mając 4 serducha, pełny zasób kryształów. Broń jak na dzień dobry trafiała mi się dobra. Przynajmniej z takiego założenia wychodzę i nie tak to miało wyglądać. Zapomniałem się. Trzeba niestety w tej grze pamiętać o tym, żeby nie atakować tych krystalicznych, tak to nazwijmy, kontenerów, bo one się zamieniają w, można by powiedzieć, takie ala skrzyneczki, które zadają damage, żeby je otworzyć. No i też między innymi to potem efektuje tym, że jak się ten pasek uzupełni, no to trafiamy do świątyni, jeśli chcemy oczywiście, w której możemy poświęcić 1, 1, 1, 1, jedno serduszko, jeden zasób życia. No i najzwyczajniej na świecie sobie odebrać jakąś nagrodę. Niby dobrze, niby źle, ale zależy kto jak woli. <clears throat> 61 punktów, 61 golda. Nie jest to wynik zły, ale zawsze może być lepiej. O proszę. The more coins you have, the more melee damage you do. Czemu wszystko się tutaj rozchodzi o ilość złota? Wiadomo, że jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Ale żeby nawet w grze. Everywhere crystals.
No właśnie, coś mało jajek wyskakuje. No mógłbym postawić niby drabinkę, wejść na górę, ale nie chcę. O, różki. Kill enough enemies and you will get crystals. Wyglądam jak Illidari z World of Warcraft. Do handlarza? No dobra, może być. Passive, you have a chance to get guidance points each time you kill an enemy. Chyba wolałbym jednak to, bo to jest ten laserowy taki piu-piu. Pistolecik, nie? God of Guns. Remington. Ale zdziczała jest ta broń. Increase your movement speed, weapon damage i coś tam jeszcze, tylko stoję na takiej sytuacji z życiem, że jednym słowem weź nie pytaj, weź się przytul. A, bo tu jest handlarz, dobra. O Boże, Boże, słabo. Bardzo słabo bym powiedział. Dlatego ja nie wiem, czy nie lepsza będzie tamta broń w ramach mojego bezpieczeństwa własnego. Przewaliłem, tak można by powiedzieć, 70 golda po to, żeby dostać taką niekoniecznie dobrą broń. Albo po prostu nie wiem, jak z niej korzystać. W każdym bądź razie ta wydaje mi się być bezpieczniejszą opcją.
No, przynajmniej już jestem mądrzejszy o jedną broń, która wiem, co robi i jak wygląda. Żeby jej ewentualnie nie brać. Kill enough enemies, you'll get drop extra hearts. O, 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 to mi się podoba. To jest jak najbardziej na tak. Ja miały być serca. Aj. Miałem nie trafiać tego, no. Ech. Dobra, czyli za połówkę serca dostaję jedno serce. Takie jest to ulepszenie, które jest aktualnie na free trialu. Nie ma nic. A, bo tutaj jest ten klocek taki. O Jezus. Tak się wrąbać. Czasem beznadziejnie trochę tracę to życie. Na całe szczęście mam już pełne, więc nie ma tragedii. Mam 0 kluczy. To mnie trochę nie pociesza. Tu jest bosik. Ogółem nie ma tragedii, ale niestety też nie jest najlepiej. Jest kluczyk, ok. Jest granacik, też jest ok. Jest tarcza, jest druga skrzynka, której nie otworzę, bo niestety nie mam już kluczy.
Mogę gdzieś jakąś ścianę rozwalić czy coś? No tu niby jakaś skrzynia jest, gdzie? A, tutaj, okej. Ui. Tylko granata niestety sobie wezmę. I ewentualnie mogę sobie wrócić tu. O właśnie, i odzyskałem sobie golda. To też jakaś, widzę, złota monetka jest na tamtej poprzedniej lokacji. Czyżbym czegoś nie zebrał? No. Ja mam 3 granaty w ogóle. Dopiero teraz zauważyłem. Do handlarza nie idę, nie ma sensu. Core Vitals. Za dużego damage'u to ta broń nie zadaje bossowi, co prawda. Aj. Jakbym jej z granata przysadził. Dobra, zginie. Albo i nie. <laughs> Dodaję heart container. Świetnie. Teraz pytanie brzmi, czy tutaj gdzieś były jakieś serducha do zebrania? Czy sobie nie przypominam, ale nie, nie. Mała lokacja. Do handlarza nie ma sensu iść, bo to stracę 2 kryształy, czy tam 3 za przejścia, mam 38 golda tylko, więc nawet nic konkretnego za to nie kupię. No powolutku widzę, idę do bossa. No i nie wydaje mi się, żebym to przeszedł akurat. Wydaje mi się, że gdzieś na pewno się wyrąbię, bo Uuu. No to już wygląda trochę konkretniej. Nawet bym powiedział, że trochę lepiej. No, trochę kryształów poleciało. Tylko że akurat nie kryształy mi są potrzebne, więc... Już muszę przyznać, że dosyć konkretny rozpiernicz robi. Ta broń. No i dobra, mogę serduszko jedno poświęcić. Zaryzykujemy. Gdzie weapon damage, movement speed, forget sheep, you keep dreaming. Dobra, nie ma się co przejmować. Skubany, skoczny. Dobra. Nie było tematu. Serio? O. Miłe zaskoczenie. Nie mam kluczy, no nie.
Dajcie mi klucza, no proszę was. 135 golda mam w ogóle. Uuu. Konkret. Konkret kule lecą. No to też tak. Jedyne, co mogę zrobić teraz, to w sumie udać się do handlarza. Ech. Jak wezmę za 30. Dobra. Bitter coin. Ej, no jak ja mam tego unikać? No bez jaj. Oh, come on. No dobra, moi mili. W tym momencie sobie ulepszymy coś, o ile w ogóle możemy, ale chyba raczej niezbyt. O, to w ogóle postać można odblokować, fajnie. A, bo to jest taki pierwszy tier. No, current target, muszę Argusa zabić. Aha, i później to będą kolejne bossy, tak jakby, dobra. Cóż, dzięki za ten krótki run, podczas którego nauczyliśmy się w sumie zdolności niektórych broni, ale też ich zastosowań. Było blisko, ale jednak wciąż daleko. Tak w sumie ironicznie mówiąc. Zachęcam do wyczekiwania na kolejny odcinek Neon Abyss. Tymczasem do zobaczenia.